Założę się, że nie wiedzieliście, że polskie trolejbusy mają ponad osiemdziesiąt lat historii. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, kiedy pierwszy trolejbus wyjechał na ulicę Poznania. Te elektryczne autobusy szybko rozprzestrzeniły się po innych miastach, takich jak Warszawa czy Gdynia. W latach pięćdziesiątych Gdynia stała się centrum polskiej sieci trolejbusowej. Wraz z rozbudową sieci, trolejbusy stały się kluczowym elementem transportu miejskiego. Przeskakując do lat osiemdziesiątych, widzimy pojawienie się nowoczesnych trolejbusów, charakteryzujących się lepszą wydajnością i komfortem. Gdynia wprowadziła nawet niskopodłogowe modele w latach dziewięćdziesiątych. Dziś polskie trolejbusy są bardziej ekologiczne i innowacyjne niż kiedykolwiek, szczególnie w miastach takich jak Gdynia i Lublin. To nie tylko powiew przeszłości, ale też przyszłość transportu miejskiego. Więc następnym razem, gdy zobaczycie trolejbus, pamiętajcie, jedziecie kawałkiem